Słuchaj, jeśli jesteś osobą, która chce zadbać o swoją dietę lub może już dbasz o swoją dietę, ale jest strasznie drogo i może chciałbyś po prostu znaleźć jakiś fajniejszy, tańszy sposób, to dobrze trafiłeś, bo w tym odcinku mam zamiar Ci pokazać, jak dobrze i tanio trzymać swoją dietę, więc jeśli to brzmi przekonująco, zapraszam na odcinek. Okej. Kilka dni temu spotkałem się z moją koleżanką Marią, która jest taką samą wariatką jak ja, jeśli chodzi o fitness. Maria pokazała mi apkę, którą mam zamiar teraz Wam pokazać. Także aplikacja, o której teraz Wam powiem, nazywa się Too Good To Go. Ideologią tej aplikacji jest oszczędność wyrzucanego jedzenia, więc jeśli sobie ją pobierzesz, nie pozwolisz, żeby jedzenie, które jest marnowane na koniec dnia w restauracjach, w sklepach, zostało wyrzucane. Brzmi dobrze? Lecimy dalej. Używanie tej aplikacji jest proste jak ściągasz aplikację w swój Apple Store lub jakikolwiek sklep na Twoim telefonie, logujesz się, nawet nie trzeba się rejestrować, wpisujesz swoje miejsce zamieszkania i bum! Wyskakują Ci wszystkie adresy w pobliżu Ciebie, gdzie możesz odebrać swoją magiczną paczkę, przecenioną nawet do siedemdziesięciu procent. Okej, słuchaj, mała korekta. Ja mieszkam w Holandii, moją aplikacją jest Too Good To Go, natomiast jeśli oglądasz mnie z Polski, twoją aplikacją jest Foodsi. Podlinkuję ją na dole, a teraz wracamy do filmu. Planujesz sobie dzień, wybierasz sobie z rana swoje magiczne pudełko, które odbierzesz sobie wieczorem. Ja jeszcze nie miałem okazji korzystania z tej aplikacji, dlatego już zarezerwowałem sobie moją paczuszkę w sklepie Ekoplaza, znanego z biologicznego jedzenia. Ruszamy po moją paczkę. To jest tutaj ten sklepik. Zobaczymy, co dla mnie mają. Hmm?
And you swipe.
Swipe. Alright. Thank you. Thank you very much. Bye bye. Okej, kochani, patrzcie, paczka z Ekoplazy. Dwa razy brokuł, mleczko, chlebek, winogronko. Już troszeczkę zjadłem w samochodzie jadąc tutaj. Nie wiem, co to jest. E, pachnie jak cytryna, ale no. Jak ktoś wie, to proszę napiszcie komentarz. E, papryczka oraz ogóreczek. Biorąc pod uwagę, że to są produkty bio, dałem za nie pięć euro, no jestem średnio zadowolony. Rozmawiałem już z Marią. Ona mi poleciła pojechać do Albert Heijn. Zobaczymy, jak paczka stamtąd wygląda. No, nie poddajemy się jeszcze. Próba numer dwa. Wchodzimy w aplikację Tap to Collect. Jeśli ten sklep nie da rady, to już po prostu przestaję wierzyć w tą aplikację. A generalnie przesuwamy w tym momencie w prawo. Zaczyna się odliczać czas na odebranie naszej paczki. Wciskamy guziczek. Collection confirmed.
Przechwyciliśmy zamówienie. Lecimy do domu sprawdzić, co dostaliśmy. Jestem mega podjarany. To wygląda, spójrzcie. Hamburgerki, mięsko, beef, e, taka miks sałatek, soja jogurt, także tutaj jestem bardzo zadowolony. Warzywka, ziemniaczki, więcej warzywek i hummus czerwony. Tak na szybko skomponuję coś z tego do jedzenia, pokażę Wam, co mi się udało przygotować, a później opowiem jeszcze kilka słów, co myślę na ten temat.
Udało się przyrządzić posiłki. Zdjęcia wrzucam tutaj. Cztery pełnowartościowe posiłki za mniej niż pięć euro. Jak dla mnie jest to po prostu petarda. Ale Hubert, ale dieta jest droga, ja już nie mam pieniędzy. Jak widzisz, wystarczy trochę chęci, trochę sprytu i możesz mieć dietę pyszną i zdrową i tanią. Ale żeby nie być tęczowo-kolorowym, pozwólcie, że przedstawię Wam jeszcze trzy zalety oraz trzy wady tej aplikacji.
Too Good To Go. Lecimy. Numer jeden. Oszczędność pieniędzy. Według moich obliczeń moja paczka kosztowała mniej więcej piętnaście euro, a kupiłem ją za pięć, czyli siedemdziesiąt procent discountu. To jest po prostu sztos. Numer dwa. Kreatywne gotowanie. Nigdy nie wiesz, co dostaniesz w swojej paczce, są tu zawsze różne itemy, co zmusza cię to do kreatywnego myślenia, do robienia czegoś z niczego. Trzy. Chyba najważniejsze, no waste food, czyli zapobiegasz marnowaniu jedzenia. Nie wiem jak ty, ale ja nigdy nie zostawiam talerza pustego i jest to dla mnie główna zaleta tej aplikacji. Czas na wady. Nigdy nie wiesz, na co trafisz. Numer dwa. Daty ważności. Zazwyczaj są to ostatnie daty ważności. Sprowadza się do przygotowania posiłku. Także czy wada, czy zaleta, to już zależy od ciebie. Okej, słuchaj stary, co teraz do ciebie mówię. Zdrowe odżywianie wpłynie na twoją jakość życia, na twoje zdrowsze życie oraz posunę się o krok dalej, na szczęśliwsze życie. Ja dziś pokazałem Ci narzędzie, które pomoże Ci w tańszej diecie, w zdrowszej diecie, a przede wszystkim w smaczniejszej diecie. Co Ty z tym zrobisz, to już zależy od Ciebie. Ja uważam, że połączenie dowolnej aktywności z zdrowym odżywianiem to jest po prostu złoto. Jeśli udało mi się Cię namówić do aplikacji, proszę, zostaw komentarz na dole, daj mi koniecznie znać, co dostajesz w swojej pierwszej paczce, co udało Ci się skomponować. Ja teraz uciekam na trening, dokończyć, a my widzimy się w następnym odcinku. Żołnierzu, peace.